Witam wszystkich. Długo się zbierałem do tego odcinka, <laughs> nie wiem i tak czy dobrze powiem. O co chodzi? Odcinek o poplonach, międzyplonach, jak zwał, tak zwał. Jak one mogą wpływać na klimat. To jest, mógłbym mówić godzinami o tym, ale to postaram się jak w największym skrócie. Ważną informacją jest to, że gazy cieplarniane, to znaczy dwutlenek węgla, na nim się skupimy, na dwutlenku węgla teraz. I jest zasada ogólnie przyjęta i to jest chyba logiczne, że cały czas ilość węgla w kuli ziemskiej jest taka sama, jeśli chodzi o pierwiastek. I co tu zrobić, żeby go zamknąć, tak jakby, ten gaz cieplarniany, dwutlenek węgla, i jeszcze mieć z tego korzyść? No właśnie między innymi dzięki poplonom. Uważa się, że rolnictwo jest odpowiedzialne za dużą część ocieplenia klimatu. Zostawmy sektor hodowlany, bo to z tym to nie mam do czynienia, więc to odpuścimy. Dobrze, troszkę na pewno przez to, że używa się ciągników i spaliny i tak dalej, ale to jest tylko taki margines. Głównie chodzi o to, iż coraz bardziej degradujemy gleby. Wartość próchnicy stale się zmniejsza na glebach w świecie i to w dużym tempie. A co to jest próchnica? Próchnica to jest głównie węgiel. I marnując próchnicę, uwsteczniając ją, że tak powiem, doprowadzamy do wydobywania się dwutlenku węgla, czyli gazu cieplarnianego, i tym samym zmieniamy klimat. I głównie tu jest wina rolnictwa w ociepleniu klimatu, że rolnicy swoim nieodpowiedzialnym gospodarowaniem po prostu klimat ocieplają i sobie przy okazji degradują ziemię. Jak mówił profesor bodajże Piechota, dlaczego na terenach, gdzie się zaczęło rolnictwo, żyzny półksiężyc, teraz jest pustynia? Bo ludzie po prostu zmarnowali próchnicę, która tam była.
Była tam próchnica i swoim działaniem odpróchniczyli te pola i powstała pustynia. Polska jest na granicy pustynnienia obecnie. Wartość próchnicy jest taka, że na granicy pustyni, można tak przyjąć. A rolnicy dalej nic nie zmieniają w swoim działaniu, dalej postępują tak, jak postępowali, więc orzą, zostawiają odkryte ziemię i tak dalej, i tak dalej. Jest wielki hejt na Zielony Ład. Tak, zgadza się, dużo założeń Zielonego Ładu jest głupie, ale było założenie, żeby zostawić ziemię przykrytą na zimę. Po co? Właśnie po to, żeby chronić tą próchnicę. Bioróżnorodność i tak dalej, ale do tego jeszcze wrócimy. No ale skąd się próchnica w ziemi bierze? No dobrze, zacznijmy od początku. Skąd się wziął węgiel w ogóle? W czasach dinozaurów resztki takie, które organiczne były, takie po takich badylach, i to się nie rozkładało, tylko po prostu pod wpływem ciśnienia ziemi robi się z tego węgiel kamienny. Bo to, co patrzymy, głównie roślina składa się z węgla. Nie, jak nam mówią firmy chemiczne, że to jest azot, fosfor, potas. Nie, głównie to jest węgiel. I ten węgiel właśnie roślina wyłapuje. Proces fotosyntezy, to chyba każdy z podstawówki wie, rozumie, co to jest proces fotosyntezy. Ten groszek taki nie bardzo. Co to jest ten proces fotosyntezy? Roślina wyłapuje węgiel z powietrza, dwutlenek węgla, za sprawą światła, tam i tam dalej, i wbudowuje i wytwarza z tego cukry. Swoją tkankę i cukry. Więc trzeba coś wymyślić, żeby ten złapany węgiel, który mamy w roślinach, nie uciekł z powrotem w powietrze. Nie było dalej efektu cieplarnianego. Tam jest gorszy poplon, tam nie idę. Tu jest ładny. To tu zostaniemy. Mało gorszycy, ale nieważne. No to co z tym zrobić? No i dalej. Tym tokiem myślenia idźmy. Co sprawia, że rośliny się rozkładają teraz obecnie? Tak pstryknięcie palca, zniszczy się to i nagle się zrobi z tego próchnica? No nie.
No nie, trzeba oddzielić dwa różne mechanizmy, które są w glebie. Dzięki życiu biologicznemu są grzyby i są bakterie. Tak w wielkim skrócie to powiem. Bakterie głównie odpowiadają za proces mineralizacji. Ten proces jest też fajny, ale no niestety z tego próchnicy nie zrobimy. Mineralizacja, czyli to wszystko zielone, te wszystkie takie części zielone, składniki, które roślina wciągła, żeby były z powrotem uwalniane dla roślin następczych. To jest właśnie proces mineralizacji. Lepszym, fajniejszym procesem z punktu widzenia ochrony klimatu i rolnictwa, bo każdy odpowiedzialny rolnik chce mieć jak najwyższą próchnicę, lepszym jest proces humifikacji. Za proces humifikacji w wielkim skrócie głównie odpowiadają grzyby. Nie takie prawdziwki, <laughs> tylko grzyby mikroskopijne, które żyją w glebie. One odpowiadają właśnie za te procesy humifikacji. Wyciągnę sobie może, nawet nie głupia ta rzodkiew. Trochę korzeń słaby, ale coś tam jest. Za ten proces humifikacji. I co, jak to te grzyby przekonać, żeby u nas siedziały i zrobiły tą humifikację i tak i dalej proces, żeby się kręcił w stronę próchnicy, wytwarzania próchnicy. No, trzeba im zapewnić odpowiednie warunki. Inne warunki lubią grzyby, inne bakterie. Zacznijmy może od początku, żeby tej próchnicy nie tracić. Tego powinienem zacząć. Trochę wiem, że chaotycznie opowiadam, ale żeby tej próchnicy nie tracić, to jak najdłuższa okrywa zielona na polu, gdyż odsłonięta gleba, proces promieniowanie UV tak jakby wypala nam próchnicę, więc ziemia nie powinna być odkryta. No, w przyrodzie praktycznie nie spotykamy ziemi nagiej. Trzeba patrzeć w przyrodę. Więc idźmy za przyrodą jak najwięcej, jak najmniej przykrycia odkrytej ziemi, jak najdłużej ziemia przykryta. To raz. Dwa. Każde intensywne mieszanie ziemi też niszczy nam próchnicę. Przy okazji też niszczy grzyby, grzybnie, bo grzybnia wiadomo rozciąga się i grzybnie w ten sposób niszczymy. Więc druga sprawa, róbmy tak dużo jak to jest konieczne, ale tak mało jak to tylko możliwe w polu. Grzebanie ziemi, żeby tej próchnicy nie niszczyć. Orka to jest po prostu morderstwo dla próchnicy połączona z broną wirową to już totalnie. Ale dobra, lećmy dalej. Mamy te poplon. I co zrobić, żeby grzybki ściągnąć, żeby grzybki się dobrze czuły? Przede wszystkim, żeby nam powstała próchnica, Z czegoś takiego na próchnica nie powstanie. Musi być węgiel, a w tych jest częściach zielonych węgla mało. Muszą być takie, jak tu mówi się potocznie, zdrewniałe. Tutaj już coś tam się zaczyna być takie trochę twarde, troszkę jakieś ligniny, jakieś inne takie zdrewniałe. Z tego może już coś tam powstanie, jeśli damy przy odrobinie szczęścia i wiedzy. Więc zielona sałata nie. Kiedyś było właśnie mówione, że nie można dopuścić do tego, żeby poplon zakwitł. No jeśli chcemy zmineralizować go, no to okej, tak. Ale jeśli chcemy shumifikować i przerobić na próchnicę, jak najwięcej właśnie zdrewniałych sierści. Nie dawać azotu na resztki pożniwne, bo właśnie azot karmi nam bakterie. Bakterie, które to szybko rozłożą, mówię w wielkim uproszczeniu, które szybko rozłożą, wrzucą do ziemi te składniki pokarmowe, ale próchnicy z tego nie będzie. A pamiętajmy, że na wytworzenie tej masy jednak roślina trochę tej próchnicy sobie pobrała, więc takie sypanie azotu na resztki pożniwne jeszcze nam może uwstecznić tą próchnicę, więc nie tędy droga. A więc co zatem? Wapno. Grzyby lubią środowisko o wysokim pH. Niskim pH grzyby nie będą siedziały. O, zajączek. Nie wiem, czy widać. Poszedł. W niskim pH nam grzyby nie będą siedziały. Wysokie pH to raz. Nie dawać azotu to dwa. Fosforu też jakiś profesor mówi, że też nie bardzo. No więc idealnie się w to wpisuje rolnictwo ekologiczne. Nie dajemy nawozów. A właśnie tylko też, żeby nie orać, jak najwięcej zielonej masy, zielonej, zdrewniałej masy. I w ten sposób jest szansa na to, żeby trochę przynajmniej nam się shumifikowało i z tego powstała próchnica. Więc obalmy mity. Ja powtarzam tylko za profesorami. Pozdrawiam z tego miejsca profesora Piechotę, profesora Pruchnickiego. Profesor Szczepaniak ma troszkę inne zdanie na ten temat, aczkolwiek jego też pozdrawiam. Więc ja powtarzam za profesorami, nie, to nie są moje wymysły. I jeszcze jakie mamy inne korzyści z poplonów? O, ten polski koliber to jest zawisak. O, uciekł. Cały czas robimy po prostu elektrownię słoneczną, która nam produkuje życie biologiczne. Żeby te grzyby, bakterie też są potrzebne, bo proces w dużym stopniu mineralizacji i humifikacji przebiega równolegle, tylko żeby nie przyciągnąć sznurka tak jakby na stronę mineralizacji, więc to wszystko trzeba dbać o to życie biologiczne.
W takiej grudce ziemi jest więcej bakterii i grzybów niż ludzi na ziemi. Więc <laughs> jest kilka ton na hektarze. Kilka ton na hektarze mamy tych mikroorganizmów i o to trzeba zadbać. I jest taki proces jak mikoryza. To jest proces symbiozy pomiędzy roślinami a grzybami. Rośliny, jak już wspomniałem, proces fotosyntezy, wytwarzają cukry. Tymi cukrami podkarmiają te grzybki. Grzybki za to rozkładają niedostępne dla roślin minerały, może źle ująłem minerały, jakieś związki, które normalnie roślina nie jest w stanie pobrać i one rozkładają właśnie te grzybki i w ten sposób jest to dostępne dla roślin. 90% roślin ma swoje grzybki mikoryzowe. Więc idźmy dalej. No tak, słońce świeci, rośliny fotosyntezują, karmią nam grzybki. Grzybki rozkładają materię organiczną, która jest w ziemi, z wcześniejszych roślin, obumarłych. Pomagają właśnie też dżdżownicom, bo dżdżownica sama nie pogryzie, nie ma zębów, nie zgryzie takiego badylka, więc tylko te grzybki z bakteriami muszą jej pomóc rozłożyć. Ona potem to wszamie i najlepszy nawóz wytwarza, jakim właśnie jest koproid, czyli no po prostu obornik z dżdżownic. To jest najlepszy nawóz, jaki może istnieć. Ale sam się nie bierze właśnie z tych roślin. Z tego właśnie elektrowni słonecznej. Tymi cukrami właśnie roślina karmi te grzybki. One rozkładają, potem jest dżdżownice. Dżdżownice też nie dość, że wytwarzają nam ten obornik, to też po jakimś czasie giną. I to białko <laughs> znowu rozkłada się i znowu ten obieg materii i to krąży. Cały czas to się napędza. I właśnie, a jeśli mamy gołą ziemię, no to też dżdżownice ten mikro no nie stworzy, no nie ma wtedy tej, jakby to powiedzieć, tej lokomotywy, tego fotosyntezy, nie ma tych obiegu cukrów, karmienia życia biologicznego cukrami z tych roślin i nam to jest jakiś jabłągek, ładny motylek. I nam wtedy się to przerywa, więc poplony jak najwięcej, poplonów, <laughs> najmniej nawożenia właśnie azotem po tych różnych zbożach, niezbożach na ścierniska. I dzięki temu właśnie dajemy sobie szansę na to, żeby wytworzyła się próchnica, bo tam jeszcze musi być szereg innych warunków spełnionych. A próchnica, jak już wspomniałem na początku, próchnica nam wyłapuje ten dwutlenek węgla w atmosferze i zamyka, chowa pod ziemią.
No, jak korzystna jest próchnica dla gleby, to już jest temat na kolejny odcinek. Dużo gromadzi wody, dużo gromadzi składników pokarmowych, więc to też jest kolejny etap, żeby zapobiegania suszy. Także ten. O, ta rzodkiew, która nie poszła w kwiatek, poszła w ładny korzonek. Taki gruby. No ciekawe. Ciekawe to jest. Rzepka, to by można było zjeść nawet, smaczne to jest. Więc tak to wygląda. Nie wiem, czy jasno wytłumaczyłem, starałem się jak mogłem wytłumaczyć zależności, które są w przyrodzie, a mało rolników to rozumie. Dla dużej części rolników gleba jest po prostu fundamentem, gdzie się korzenią roślinki, a nie żywym organizmem. Tak naprawdę to jest żywy organizm, o który trzeba zadbać. Nie dbamy o rośliny. Założeniem rolnictwa powinno być dbanie o glebę, a nie dbanie o roślinki. Dlatego ja staram się jak najwięcej siać poplonów, żeby tę glebę karmić. To całe życie mikrobiologiczne, które w tej glebie siedzi. To jest celem mojego siania poplonów. Nie po to, żeby następne rośliny miały lepiej, tylko żeby gleba miała lepiej, co się później przełoży na kolejne rośliny i tak dalej. Więc takie moje wywody. Nie wiem, czy to rozumiecie. Jak coś, to jeszcze postaram się, piszcie pytania, odpowiedzieć na pytania. I może coś jeszcze dogram kiedyś. W tym roku z powodu suszy poplony nie są wybitne, ale przynajmniej jest okrywa i nic nie marnujemy w ten sposób próchnicy. Nie wypala się. To jest stanowisko po grochu na suche nasiona. Ten groszek widać mizerny jest, ale była dosiana facelia, rzodkiew, dosiana była gryka, gorczyca. Dosiana też był owies. Nie wiem, czy to jest to, ale być może przyjmijmy, że to jest owies. Więc tak to wygląda. No, dzięki za uwagę. Nie wiem, czy to opublikuję, jak mi to wyszło, muszę jeszcze sam obejrzeć, ale rozgadałem się i mam nadzieję, że chociaż jeden rolnik, jeśli zrozumie to, co miałem na myśli, to już będzie dla mnie wielkim sukcesem. Pozdrawiam, cześć.